Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. trzynastego sierpnia, sobota. Można powiedzieć, że końcóweczka żniw. Zostały nam, zostało nam czternaście hektarów. Nie uda nam się tego opanować w jeden dzień, bo pszenżyta sypią bardzo ładnie, to raz. A druga sprawa jest taka, że ten dzień po prostu będzie takim dniem e, trochę na wariackich papierach. E, Z tego względu, że e, idę dzisiaj na ślub, e, ślub kuzynki, e, ślub chrześniaczki mojego taty, a też w związku z tym, że on niestety nie może iść, no to musi iść delegacja. No i są rzeczy ważne i ważniejsze. No tutaj gdyby to był, nie wiem, jakiś grill u znajomych, urodziny i tak dalej, to wiadomo, najważniejsze jest koszenie, ale ślub to jest jednak takie wydarzenie w rodzinie, które e, no stoi na pierwszym miejscu. Chyba tak naprawdę ślub i pogrzeb to są takie uroczystości, wiem, że dziwne zestawienie, ale uroczystości, na których nie wypada nie być. E, więc dzisiaj kosimy najpierw pszenicę hybrydową. E, podstawiam przyczepę, przyczepy tak naprawdę. I lecę w tym czasie do fryzjera, za jakąś godzinę wracam i wtedy będę ją tutaj odwoził, wysypywał. I potem będziemy lecieli z pszenżytem. Został jeden kawałek Tadeusa. I potem jeszcze na jutro zostało Carmelo, ale to Carmelo tam będziemy kosili, mówię już osobno. Dzisiaj tak naprawdę te kawałki, które zostały możliwie jak najbliżej, bo no ja będę gdzieś tam dostępny do godziny trzynastej trzydzieści max, bo o czternastej musiałbym ruszać. No, dobra, do trzynastej tak naprawdę. Więc ile się uda, to będę odwoził, ile się uda, to będę wysypywał, a potem po prostu Marek będzie kosił na puste transporty, które e, zostaną i będzie u siebie potem presował jakieś tam siana i, i słomy. No musimy się tym jakoś podzielić, no jest pogoda, to trzeba wykorzystywać. Jest tak naprawdę godzina dziewiąta, e, my już na pole ruszamy. Nie ma czasu na to, żeby e, robić tutaj jakieś przestoje, maszyna sprawna, tym bardziej, że wczoraj mieliśmy taką przypadłość, że była mała awaria, która była naprawiona, ale w międzyczasie przyjechał Pestrol, bo jakoś tak, nie wiem, nie patyczkuję się w tym roku. Jeżeli jest pogoda, to nie będę stał z swoim kombajnem, jak jest usługowy gdzieś wolny obok, to po prostu trzeba wykorzystywać pogodę i finito. I teraz jak wygląda pszenica hybrydowa? Tutaj jesteśmy na piątej klasie, tu jest szósta i wpół do siódmej. Zresztą nawet tego rogu po prostu nie obsiewałem, bo jest, no po prostu tam jest taka pustynia, tam żyto nie rośnie, więc nie było sensu. No ale tu jesteśmy na piątej i ta pszenica, no nie jest jakaś gęsta, Ale zobaczcie, że kłosy są dość ładne. To jest stanowisko ciężkie, nie ma co tutaj e, się oszukiwać. Zresztą zobaczcie tam też. No wypaleniska, no, na, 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 na piachu, no po prostu no pszenica nie powinna rosnąć. To jest takie doświadczenie tutaj z tą pszenicą, e, bo tu nigdy pszenicy nie było. Tu było albo żyto, ewentualnie jakaś tam mieszanka, bo tu jest, z przodu jest trochę trzeciej, a potem jest piąta i szósta. E, no i niestety to, to, się, to, to, co się pojawiło na tamtym polu prędzej, czyli takie dwa miejsca ze stokłosą. Tu jest miejsce ze stokłosą i tam jest miejsce ze stokłosą, więc trzeba będzie tego mega tutaj właśnie e, pilnować. Z tego też powodu mm, to idzie jako zboże paszowe w tym roku niestety, bo po prostu mm, no te dwa placki tutaj, jeden, drugi, to jest tak naprawdę jedna piąta tego pola. Tam były dwa paseczki, więc to było wykoszone na koniec, nie było problemu. No ale tutaj no zobaczymy, jaki będzie z tego e, plon. O i tutaj jeszcze e, z tej strony, zobaczcie, piąta, a szósta. Piąta, szósta, piąta, szósta. E, no tam są jakieś kłosy, ale to już jest naprawdę taka mizerna pszenica. Tutaj na piątej wygląda to naprawdę spoko. Tutaj efekt e, gradobicia niestety było poniżej ośmiu procent, więc nie ma jakiejś tamkolwiek wypłaty. No a tutaj mówię, no zobaczcie, że na tej piątce się broni. Więc zobaczymy, jaki będzie wynik na koniec, ale no na szóstej na pewno nie ma co. To tam jest już totalny hardcore, ale też no mówię, klasa a klasa. Czasami piąta nie równa się piątej, szósta nie równa się szóstej. Trzeba te swoje pola tutaj trochę poznać, ale no pszenicy tutaj niby, nigdy nie było. Żyta gdzieś tam pięć, pięć i pół plonowały, więc no zobaczymy, jaki będzie wynik z całości. O dziwo nie ma zbyt dużych strat, jeśli chodzi o zwierzęta, mimo że jesteśmy praktycznie zewsząd tutaj koło lasu. W ubiegłym roku był tutaj rzepak. No i co? No i tak naprawdę zobaczymy, co przyniesie kombajn. Ja lecę do fryzjera, jak już przyjadę, to już pewnie będzie skoszone, więc coś będzie wiadomo. Jest pszenica hybrydowa skoszona. Tak jak widać zresztą na zasławce, nie ma pełnej zasławki. Takie dziesięć ton tam gdzieś przodu, z przodu brakowało. jeden przecinek siedemdziesiąt pięć hektara dokładnie, więc no można powiedzieć, że jest takie pięć ton pewnie gdzieś z hektara, ale jak na piach, pszenicy na piachu, to i tak jest spoko, no. Mówię, ten kwiecień, maj tutaj tej wody brakowało i na tych piachudrach największych po prostu te zboża wysychały, ale Zobaczymy, jakie będzie miała parametry jeszcze, bo pszenicę po prostu daję inaczej. Wszystkie zboża daję do zbadania, żeby zrobić receptury paszowe. Ona tutaj zostaje jako paszówka ze względu na to, że jest ta stokłosa. Z Dubaja tamte dwa paseczki wycięliśmy i też jest jako paszówka wrzucona, cała reszta będzie sprzedawana, ale no będzie można tutaj sobie porównać parametry. No i teraz pytanie, jeśli chodzi o e, plon z tego piachu, pięć ton to nie jest jakoś bardzo dużo, no nie ma co ukrywać, ale porównując chociażby do, nie wiem, żyta hybrydowego, czy do innych gatunków, no to dzisiaj mamy cenę około tam tysiąc sześćset pięćdziesiąt do tysiąc siedemset złotych za pszenicę. Żyto chodziło po tysiąc sto pięćdziesiąt, jak dobrze pamiętam, w ostatnim czasie. Więc przyjmując na szybko pięć ton po tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych, to mamy osiem tysięcy dwieście pięćdziesiąt złotych przychodu. Przyjmując cenę żyta tysiąc sto pięćdziesiąt, byśmy musieli zebrać ponad dwie tony żyta więcej. E, materiał hybrydy pszenicy i hybrydy żyta jest dość drogi. Żyda, żyta jest dość drogi. E, więc i tak czy siak ekonomicznie to się opłaca. E, no tutaj wiadomo, że jeśli chodzi o nawożenie i tak dalej, nawożenia tutaj było sto dwadzieścia kilogramów czystego azotu. E, żyta hybrydowe było około stówki, więc trzeba było dokładnie usiąść i to przeliczyć, przekalkulować, ale te pięć ton myślę, że będzie się gdzieś około sześć i pół tony e, żyta hybrydowego mm, równały, pi razy drzwi. Więc po prostu pytanie, co, gdzie, jak, kto ma jakie ziemię e, i co po prostu uprawia na tych ziemiach. E, Dubaj rósł na lepszym polu, na lepszym kawałku. Tam piątej było tak naprawdę na tym polu <clears throat> jakieś dziesięć do piętnastu procent. E, tutaj gdzie rosła ta hybryda, połowa pola to jest zupełny piach. Więc no ja jestem zadowolony, mówię, zobaczymy jeszcze jakie ma parametry. Porównamy ją trochę z Dubajem, ale to jest odcinek, który gdzieś tam ewentualnie wyjdzie za dwa tygodnie, pi razy drzwi. E, obstawiam, że ona będzie miała wyższe białko. E, może być problem z gęstością przez to, że gdzieś tam e, jest to po prostu pszenica na piachu, ale mówię, to jest na razie gdybanie. Zobaczymy, jak to wyjdzie już po prostu w Wynika. I tyle. Wagi jej nie będziemy znali dokładnej. Dubaja będziemy znali, bo Dubaj będzie sprzedawany, ale jeszcze dokładnie kiedy to nie wiem. Zastanawiam się grubo nad tym, czy części tych zbóż sprzedażowych nie wypchnąć. Może jakąś łódkę rzepaku puszczę, bo patrząc na, tym, na to, co się dzieje, też ustawa odnośnie bioetanolu gdzieś tam jest przepychana, że biododatków, przepraszam, do paliw. Więc takie no rosyjska ruletka coś czuję, że będzie w tym roku i e, moje przewidywania są takie, że ceny nie będą ostro szły do góry w tym roku. Mogą iść na wiosnę, ale mówię, to jest po prostu wróżenie z fusów. Tym bardziej, że naprawdę wszyscy, których znam, trzymają wszystko na magazynach. Teraz wjechaliśmy w pszenżyto Tadeus, tutaj pszenżyto po pszenżycie, następnie będzie uprawiane żyto hybrydowe. Nie wiem dlaczego w tym roku gdzieniegdzie powyskakiwały mi komosy, ale nie ma tego jakoś dużo, po prostu gdzieś tutaj w ścieżkach. Także to tak wygląda dziwnie, no ale no co zrobić. E, tutaj jest od trzeciej do szóstej klasy. Ten dół tam jest zupełne wypalenisko. Góra tutaj jest lepsza. No i co to, pszenżyto jest niskie, mówię, to ten Tadeus jest niski. Jeżeli komuś nie zależy na słomie, to mm, tak naprawdę pod tym względem dobra, chociaż no i tak czy siak, e, czasami wysokość rośliny nie świadczy o tym, ile jest słomy, bo chociażby wystarczy spojrzeć na źdźbła, że one są bardzo grube i to wtedy nabija nam belki, ale jeśli chodzi o tą plantację, sto czterdzieści kilogramów czystego R S M-u trzydzieści dwa, na dole było zmniejszone, nie było drugiej dawki, więc było około setki. Tam mówię, po prostu jest taki piach, że nie ma sensu więcej. I teraz jeszcze mała, małe uszczelnianie przy kombajnie i lecę na weselicho. A tutaj jeszcze przeskoczyłem na tą gorszą część pola, gdzie akurat kosimy. No i widać tutaj chociażby takie wypaleniska. No kłosy są o wiele mniejsze, no ale no to jest piach, to jest piach, tutaj nie ma co się, że tak powiem, oszukiwać i e, takie miejsca po prostu są. Tu jest praktycznie e, piąta, szósta klasa sama z tej części. Chociaż akurat na tym polu, na tej części jest to tyle dobrze, że jest trzydzieści centymetrów piachu, a potem jest glina. Dlatego na przykład na tym kawałku dają się rzepaki. No i małe uszczelnianie, bo tam nam e, wypieprzało ziarka. A tak w tym roku Też jeszcze takie małe gówno e, kupiłem na akumulator do odmuchania, żeby e, po prostu na polu sobie tam na szybko coś przedmuchać. I spalinowa, e, no ogólnie no, jest jakby być większym problemem, dlatego jest ta mały akumulator, co prawda jest lekko słabsza, ale podładuje się akumulatorem i e, akumulatorem, ładowarką i się dźga do przodu. Zobaczcie ostatnie ujęcie, bo jeszcze bateria mi pada. Pszenżyto z piachu, a jakie jest ładne ziarno. Gdzie nie, gdzie są takie małe, przypalone, no ale no to jak widzieliście na tych przepałach, no to po prostu no co tam innego może być, a tak naprawdę te, to ziarno w tym roku jest grube. Z tych lepszych kawałków to wyglądało naprawdę, że tam praktycznie takiego drobnego nie było wcale. E, no i co? I nic, tylko i wyłącznie się cieszyć, bo <clears throat> nic jakby to powiedzieć nie zapowiadało od wiosny, że takie plony na tych polach będą.